Serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców, ale i turystów. W najbliższą sobotę otwieramy nasze lodowisko. W tym roku nowa lokalizacja, miasteczko westernowe Mrongoville. Nie tylko będzie można fajnie się pobawić, pojeździć na łyżwach, ale też coś zjeść, coś ciepłego, no i przede wszystkim zaparkować w bezpiecznym miejscu.
W tym roku, prócz korzystania z lodowiska, mogą Państwo skorzystać także z naszej kulinarnej oferty. Dzieci zapraszamy na pyszną, gorącą czekoladę oraz kolorowe burgery. A rodziców zapraszamy na zimową herbatkę lub pyszną kawę, przy której będą mogli mieć oko na swoje dzieci. Podczas otwarcia rozdamy dla pierwszych stu osób zupę grochówkę oraz będzie można się rozgrzać przy ognisku. Zapraszamy.